Już jestem, jestem, jestem. Tego typu. Sorry, że tak się dzieje. Pozdrawiam. To jest. To jest nie ode mnie zależności. Tego typu. Pozdrawiam. Tego typu. Nie ode mnie zależność. Tak się dzieje nieraz. Słuchajcie, to nie ode mnie. Wam też smacznego życzę na TikToku. Takie, wiecie, pogoda swoje też robi. No wczoraj tam, nie wiem jak tam ym, u was, tego typu. Kobra je, tego typu. No, no, no to grat. A u nas to lało jak z cebra, można powiedzieć. Tego typu. No, no w tym roku to jest taka susza, że lepiej nie mówić. Tego typu. A, zapiekanki. Tego typu.
Chyba sobie je kolację jak ja. Mieliśmy sobie dzisiaj zamówić pizzę, ale powiedziałem nie, damy sobie spokój. Wczoraj sobie mm, zamówiliśmy pizzę. A mówię, a dzisiaj damy sobie spokój. Nie chcę się po prostu jeść za bardzo w takie, takie upały, co się dzieje. Kiedy nowa nuta? Jak się pytacie na TikToku. W przyszłym roku, bo będzie nowy album robiony. Typu. Nowy album będzie. Będą no, nowe, nowe nagrania w przyszłym roku. Bo nie wiem, czy w tym roku dam radę. Tego typu, nie wiem, nie wiem. Ale słuchajcie, no, ja też mam życie prywatne, jak każdy z was ma. Tego typu. Zaraz będzie kwestia, dajcie mi chwilę. Tego typu. To wiecie, no to ja no mówię, no takie jest życie tego typu. Dzisiaj byliśmy w sklepie tego typu, frezarkę. Wiedziałem. Dzisiaj nie ma pizzy, bo nie mam. Po pierwsze tak, słuchajcie. Teraz sobie zamówiliśmy pizzę na ten M M A czterdzieści osiem tego typu. E, powinieneś wydać płytę z disami. Właśnie mam już przygotowane teksty w ogóle do tego. Są już przygotowane teksty do tego. Do tego są już teksty już przygotowane. I ta płyta będzie wydana jako na disach robione.
Hmm. Dzięki, dzięki. Takie są plany. Bo już mam teksty porobione. Tylko wystarczy jest trochę czasu. Sorry. No ale słuchajcie, no. Jak się pracuje, to nie ma kiedy w ogóle. Tą płytę bonusową zrobiłem. Specjalnie z tego powodu, że mm, jedenaście lat na YouTubie jestem, to chciałem taką nawet coś takiego zrobić, tego typu. No ale to wszystko, wszystko z czasem. Tego typu. Boję się wody już spadać, człowieku, bo przynudzasz. Cię wypierdolę, jesteś frajer. Ja mówię o czym innym, a ty pierdolisz jak ciota, jako frajer. Nara. Mm. Nie mam, nie mamy kontaktu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mamy kontaktu. Poczekajcie.
Już jestem, jestem. Tego typu. No dobra. Mm. Tego typu. Mm. Jezus, co za, za frajer. Tego typu tu. Nara. Tego typu. Odpo. <clears throat> No, słuchajcie, zaraz tego. Słuchajcie, ja sobie tutaj. Pozdrawiam tego typu. Sorry, że takie komplikacje były tego typu. Tak się spontanicznie jadę ze streamem tego typu. Nie ma coś takiego, że mm, jest to wszystko ustalane tego typu. Spontanicznie. Sorry, że taka awaria się zrobiła mała. Tego typu. No ale to nie ode mnie zależy, że wszystko jest ok. <clears throat> Mhm. Zasubskrybujcie kanał tego typu. Czekajcie chwilę, bo ja już sobie tutaj wszystko ustawię. To jak. Hmm. Dobra, to jest ok. Dobra. <clears throat> No mówię, no. To nie jest ode mnie zależności, co się dzieje. Tego typu. Dajcie mi na chwilę przygotować się tego typu. O kurwa. Ja się najadam. Bo mi się podoba tego typu.
Widzicie tutaj Bonzo, leci to napicie tego typu, trzeba myśleć główką, a nie dupą, boję się wody, to jest taki frajer, że był na fabrycznym łódzkim tego typu śmierdział jak fuj, bo ludzie mi tu gadali, chłopaki mi gadali, boję się wody, to ty, ty śmiecie zarąbany, alkoholiku i zajebany tego typu, widzisz, człowieku, dzięki, dziękuję bardzo za serduszko tego typu, lecimy dalej, tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, boję się wody, a kiedy ten film z humorkiem mi da tą stówę tego typu, chce być frajerem, to jest frajerem, jak woda z tego typu. <clears throat> Widzicie? Boję się wody, taki frajer, że śmierdzi od niego w chuj, bo ludzie mi gadali tego typu, widzisz, boję się wody, jesteś w chuj, taki cienki w uszach tego typu, okradłeś rodziców ojca tego typu, widzisz, trzeba być frajerem, żeby się sprzedawać tego typu, boję się wody, widzisz, człowieku, tego typu, rozpierdalam cię ile wlezie tego typu, boję się wody, jesteś chuj, a nie jako facet tego typu, ciota jesteś tego typu, widzisz? Rozpierdalam cię ile wlezie tego typu. A film z humorkiem nie lepszy tego typu. Przypomnij sobie tego typu, że ty kombinacje robisz, żeby brać z mopsa pieniądze tego typu. Trzeba być frajerem, bo jesteś alkoholikiem zajebanym, boję się wody tego typu i chcesz tutaj wciągać wszystkich dookoła jako frajer tego typu. Środkowym palcem ci pokazuję, boję się wody tego typu, widzisz, jadę cię po całości tego typu. Dlaczego nie przyjechałeś do mnie tego typu, boję się wody tego typu. Tego na Łódź fabryczną przyjechałeś jako frajer śmierdzący tego typu. Chłopaki mi powiedzieli tego typu.
Zagadka dla uszatka wpłacił pięć złotych. Jak jest od tyłu Arbok?
Dzięki.
Masz dziesięć sekund na odpowiedź. Później możesz lizać kobry syry i walić do dwudziestej ceny, bezpłatnego latającego luzem kucyka.
Dzięki, dzięki papa.
A teraz powiedz nam, jak jest od tyłu Arbok alfabecie z Meliny.
Dzięki za piątkę. Dance tego typu. Boję się wody. Taki jesteś kozak. Dlaczego tu nie przyjechałeś? Tego typu śmierdzielu zajebany, alkoholiku zajebany i kradzież robisz swojemu ojcu tego typu. Zapierdalasz pieniądze jako frajer tego typu, bo nie masz pieniędzy. Wiesz, wypierdalaj do roboty, frajerku tego typu. Witam, witam.
No mówię, sorry, że dzisiaj tak na, z tym live'em tak kiepsko, bo no mówię, no już ustawiłem, kozak jesteś, dzięki, dzięki, tego typu. Ja jestem sobą, tego typu. Sos. Poznam cię, tego typu. Ja jestem sobą. Nie muszę nik... Yy, Roksz, Roksz, poznam cię. Ja nie muszę udawać. Słuchajcie, tam yy, Filipek, poznam cię. Yy, słuchajcie, tam sprawę Bodychrista, tego, bo on tam robił mm, mm, yy, robił live'a tego typu. Powiem wam tak. Co Bodychrist tutaj chce prezentować? Nie ma fejmu, bez W nie jest zniszczone. Bo to teraz teraz szuka fejmu, bo tak, W jego wypierdoli. Chuj ze mną, bo ja to sobie dam na radę i ja, uwierzcie mi, że biłem się rok w dwa tysiące dwunastym roku dobrze okresy. I do dziś mam tego typu. A Bodychrist co musi niepełnosprawną brać, tą, e, jak ona się nazywa, Dolores, niepełnosprawną. Czy ona jest niepełnosprawną osobą? Szkoda mi tej dziewczyny, kobiety, można tak powiedzieć, ale słuchajcie, no, takie wykorzystywanie to jest słabe tego typu. Po prostu, powiem wam. Słabe jak w chuj. Wereczka, poznam się tego typu. Słuchajcie, to jest słabe, słabe, można to powiedzieć, że to jest w chuj słabe tego typu. Ja rozumiem, że w tym sensie, że <clears throat> jak to powiedzieć wam. Tak prościej wam to powiem. Może. Chodzi o to, że po prostu mm, bez wspomnienia już Bodychrist jest zniszczony. To jest, to jest pierwszy problem. Drugi problem, wykorzystuje osobę niepełnosprawną. Ona jest osobą niepełnosprawną, jak widzieliście na wózku, to jest to wszystko. Tego on, on ją wykorzystuje. A ona jak głupia, naiwna, można tak powiedzieć, bo <clears throat> bo inaczej nie mogę to powiedzieć, po prostu jest naiwną, można powiedzieć. Słuchajcie, no wszystko ładnie, ale wiesz, to jest takie, można powiedzieć, chuje warte. O, tego typu.
Dobra. Jestem. Chyba jestem <clears throat> tego typu. Eee,